Witam serdecznie. Już przedstawiam. Chciałbym przedstawić mój ul warszawski zwykły. Moja wizja, tak, mojego ula. I to będzie coś takiego, nie? O, jest. Voila. Jest ta moja dennica, tak? Tu jest ta moja dennica. Piękna, opalona, nic nie szczotkowałem. Jest taka dennica. Tak, jest po prostu zwykła decha. Nic specjalnego. Na to chodzi mój korpus. Tak, ten korpus jest, słuchajcie, jak on tu pasuje. No w miarę go złożyłem, tak? On się teraz opalił, to te kanty się zrobiły takie, nie? Jak się opali taki pieniek, to jest w ogóle jest inaczej, więc mamy, tak? Tu jest ten wylotek, jest ciemno, ale tu jest ten wylotek. To wszystko jest czarne, tam nic nie widać. Ale no tu jest wylotek w korpusie, tak? Wycięty. W korpusie. Tak? Na całą szerokość właśnie naszego ula. Tak? Elegancki, słuchajcie, ul. I teraz tu normalnie wchodzi mi 10 ramek warszawskich zwykłych. Idę po ramkę jakąś. Mam nadzieję w całości. Pokażę. Tak. Robimy taki ul. Wszystko pokażę. Teraz tutaj elegancko wchodzą te nasze ramki. Ta moja ramka oczywiście za prosta nie jest. Ale to nic, ona nie jest ani skręcona, tak po prostu jest złożona na te czopki i robi figle, prawda? Teraz ja włożę tą ramkę i pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Póki jasno, mogę pokazać. I tak chodzi tu ramka. Tak? Chodzi ramka w tym pieńku. Prawda? Chodzi rameczka. Tu jest kant wysoki na kratę. Prawda? Jest. Wszystko chodzi poprawnie. Korpus jest, ramka jest troszkę wyżej, widać dużo wyżej. Tak, jest, o. No, jest 15 cm, tu może 10 cm może być ponad wyżej. Tak, i elegancko te boki. W razie czego boki. Coś mi się teraz skurczy. To ja to po prostu pozbieram piłą. Tak? Pozbieram piłą i będzie całkiem w porządku. I teraz, co dalej z tym ulem? Nie? I teraz na ten ul Ja teraz wam pokażę, że będzie szedł po prostu taki korpus. Tu akurat idealnie ja zrobiłem, bo mam już korpus w garażu, więc o, tak będzie, nie? Pasował ten mój korpus i ten dolny ul, dolny korpus wyszedł mi, słuchajcie, na 10 ramek. Nawet troszkę z zapasem. <laughs> Więc wyszedł naprawdę bardzo duży korpus. Ja nie liczyłem na to, na ile ramek mi wyjdzie, po prostu tak mi wyszedł. Wyszedł na 10 ramek, no to będzie na 10 ramek, tak? I tyle. No, ale ogólnie no, może kiedyś po prostu włożę tam jakąś deskę jako zatwór, czy coś wymyślę. Tak? Jeśli po prostu będę chciał mieć przymusowo te 8 ramek, to po prostu wmontuję tutaj coś. Zatwór może trzcinowy kiedyś jak będę robił i zostanie po prostu zatwór na stałe. <clears throat> One go zakitują, tyle. No zobaczymy. No ale wyszło na 10 ramek, czyli tak jakby standardowo. A jakbym trzymał włośki, to też wszystko jest w porządku. No nie? Więc będę miał jedne ule trochę takie, trochę takie, trochę takie. Ten pieniek akurat mi wyszedł taki. Wyszedł mi bardzo ładnie, słuchajcie, ten pieniek. Bardzo ładnie on mi wyszedł. Tutaj od środka potrzebuje on niewiele gliny. Więc jakby ktoś chciał mi ten pieniek drapnąć, to mogę go odsprzedać. Tak? I ktoś będzie miał warszawski zwykły na 10 ramek. Taki właśnie pieniek. No a później te resztę komponentów, nie? Typu jakiś korpus czy coś. Korpus tutaj oczywiście trzcinowy, nie? Do tego ula. Tak. I to wyszedł taki ul. Słuchajcie, jedwabisty. Ładnie, tak, wyrżnięty tą piłą. Tutaj jest takie już, nie? Bo ta ramka jest dotąd. Tu musiałem przymontować deskę, bo się zrobiła już dziurka. Od tego wybierania narożnika. No elegancko, tak? Jak się opali taką deskę i tutaj się nie piłą zbierze, to wszystko to piłą było robione. Tutaj żadnego innego gadżetu nie używałem. Więc właśnie to opalanie końcowe, ono da bardzo duży efekt. Tak? I tego wylotka tak nie widzimy, no ale jest wylotek w korpusie, prawda? Jest wylotek w korpusie. No dobrze. To było to wszystko z prezentacji ula warszawskiego z pieńka i życzę miłego dnia.